Dobra, Ada, wygrywacie bardzo ważne spotkanie. Jak byś podsumowała ten dzisiejszy mecz?
Myślę, że mecz był bardzo dobry. Trochę wydaje mi się, że nie spodziewałyśmy się tego. Mm, Poszłyś, podeszłyśmy do meczu def, y, of, y, pressingiem. Też to nam e, dało bardzo dużo. E, no i wykorzystałyśmy swoje sytuacje, więc to jest najważniejsze.
W ostatnim spotkaniu we Oświęcimiu też straciliście bramkę. Trudniej się gra, kiedy mu trzeba gonić wynik?
E, tak, zdecydowanie. E, szkoda, że te bramki wpadały zawsze na początku, pierwsza, druga zmiana. E, to nam bardzo tak e, no, utrudniało, ale zawsze coś się podnieś- podniosłyśmy z tego.
Zapytam cię, jak było w szatni po pierwszej tercji, bo na pewno musiało być gorąco.
E, tak, ale zawsze się motywujemy i e, no, każda wzajemnie jak e, się wspiera, e, jest głośno w szatni, e, same siebie nakręcamy na to, to jest zdecydowanie lepiej.
Przed wami jutro decydujące starcie. Czego możemy się spodziewać od tego meczu?
No, tylko medalu. <laughs> Nie no, e, myślę, że będzie to zdecydowanie dobry mecz e, i mam nadzieję, że wygramy.